Pokój i dobro. Dziś dla człowieka tak często potrzebne są znaki i cuda, aby mógł uwierzyć we wszechmoc Boga. W dzisiejszych czasach staramy się wytłumaczyć cuda za pomocą nauki, ponieważ boimy się czegoś niewytłumaczalnego oraz nie mamy na tyle mocnej wiary, aby uwierzyć. Słowo Boga ma moc sprawczą i wypełnia się w momencie wypowiadania go. A czy ja wierzę w cuda, które dokonały się 2000 lat temu? Czy potrafię uwierzyć, tak jak urzędnik królewski w dzisiejszej Ewangelii, do którego Chrystus powiedział: idź, twój syn żyje? Czy wierzę w to, co mówi do mnie Chrystus przez Słowo Boże każdego dnia?